Z Ewangelii według świętego Jana. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, modlił się tymi słowami: Ojcze Święty, nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie. Aby i oni stanowili w nas jedno, by świat uwierzył, że Ty mnie posłałeś. I także chwałę, którą mi dałeś, przekazałem im, aby stanowili jedno, tak jak my jedno stanowimy. Ja w nich, a Ty we mnie. Oby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, że Ty mnie posłałeś i że Ty ich umiłowałeś, tak jak mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby widzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, lecz ja Ciebie poznałem i oni poznali, że Ty mnie posłałeś. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Oto znajdujemy się wraz z Jezusem i Jego uczniami w wieczerniku. Chrystus, świadomy tego, iż jest to chwila rozłąki, ale i czas spełnienia tajemnic naszego zbawienia, pragnie ofiarować za nas swoją modlitwę. Prosi za każdego, ktokolwiek uwierzy w Niego, abyśmy wszyscy stanowili jedno. Jednak gdzie jej szukać w naszym otoczeniu? Czy mamy myśleć jednakowo? A może między nami ma nie być sporów? Otóż nie. Kościół jest jeden w swej różnorodności. Różne spojrzenia na daną sprawę również mogą być dobre, o ile dają możliwość rozwoju, o ile nie prowadzą do gniewu i waśni między nami. Tak więc co oznacza owa Jezusowa jedność? W Ewangelii wybrzmiewa, że jedność jest przymiotem Boga, którym zostaliśmy obdarzeni. Dzięki niej możemy się zjednoczyć pod jednym sztandarem, którym jest krzyż Chrystusowy. Z drugiej strony ma być ona świadectwem, że należymy do Boga i cieszymy się ojcowską miłością.
Niebo było dla nas zbyt wysoko, aby się do niego dostać. W tej więc sytuacji Bóg zechciał z nieba zejść, aby być z nami i nas pouczyć o swoich drogach. Pokazał nam, że jedność to nic innego jak miłość, która nas ze sobą łączy. Jest to miłość jednocząca grupę ludzi, ale i każdego z osobna z Bogiem. Jezus tą jedność pokazuje w modlitwie, gdy świadomy swojego odejścia prosi za nami, abyśmy byli tam, gdzie On będzie. Na koniec Słowo Boże daje nam wskazówkę. Możemy mieć jedność nie tylko między sobą i Jezusem, lecz również z Ojcem i Duchem. Poznając, że Jezus został posłany przez Ojca i mając świadomość, że oni stanowią jedno, jesteśmy zaproszeni do dołączenia do owej bosko-ludzkiej relacji. Święty Paweł napisał: nie ma Żyda ani poganina, nie ma już niewolnika ani człowieka wolnego, nie ma już mężczyzny ani kobiety. Wszyscy bowiem jesteście kimś jednym w Chrystusie Jezusie. Swoją modlitwę Jezus kończy słowami mówiącymi o objawieniu nam imienia Ojca. Jak przecież moglibyśmy wchodzić w relację z kimś, nie znając Jego imienia? W ten sposób stał się dla nas mostem, który łączy nas z Ojcem. Teologia mówi, że Syn jest w pełni wypowiedzianym słowem Ojca, w którym Bóg wypowiedział całego siebie. Tak więc jest i On Bogiem, a zarazem Słowem, a Słowo możemy usłyszeć i poznać jego treść. W takim świetle spróbujmy zrozumieć słowa Jezusa skierowane do Filipa w innym fragmencie Ewangelii: Kto mnie zobaczył, zobaczył i Ojca. To poznanie obdarowuje nas miłością Bożą i daje nam możliwość, aby Jezus w nas był. A cóż większego nam potrzeba nadto, aby trwać przy Bogu, który jest pełnią szczęścia i pragnie nas tym szczęściem obdarować? Zaufajmy Panu, a On sprawi, że będziemy jedno, a Bóg zamieszka pośród nas.